Siema widzowie, Poppy Playtime. Chapter drugi. Fly in a web. With Poppy now free, the situation begins to change rapidly while you search for the any way to escape the factory. New game, no nie mamy żadnej load game, więc ta rączka, ten detail mi się, de-, detail, tak, y, detal mi się podoba, fajny jest. New game, no dobra i będzie reklama, nie? Na razie nie skipujemy. Kupiłem, y, kupiłem drugi, trzeci i czwarty chapter, więc teraz będziemy ogrywać powoli w odcinkach, potem jeszcze live zrobię może ze speedrunu, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. No, albo będzie odcinek ze speedrunu. Te efekty dźwiękowe mnie rozwalają. Wiem, że to już dawno.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest way.
To już dawno Poppy Playtime chyba w dwa tysiące dwudziestym drugim wyszło.
She loves watching you play. You're having fun, she's having fun.
Chapter drugi. A ja dopiero teraz nagrywam, ale to dlatego, że...
New Mommy Longlegs from Playtime Co.
Wake up słyszę.
What's the time?
Playtime. Kurde, jaram się, bo zawsze widziałem na YouTubie, ale nigdy nie grałem. Widzę już tą twarz Poppy. Nigdy nie grałem i w sumie, w sumie to się jaram, nie? Co innego jest grać, a co innego oglądać. A chciałem to zawsze zagrać, tylko szkoda mi było dwudziestu złotych. Teraz każdym chapterem jest drożej. Każdy chapter jest droższy od poprzedniego i większy i lepszy. Chociaż trzeci najlepszy. Jest lepszy od czwartego, no ale... Dopiero teraz kupiłem jakieś kilka miesięcy temu, bo była przecena. Na wszystkie trzy. O kurde. E, jakiś dziwny efekt. Poczekajcie, nie podoba mi się to. Settings. E, możemy brightness trochę zmniejszyć. Sharpening? Co to jest? No chyba tak powinno być, nie wiem. Okej, biegamy. Kontrolem ten, kucamy. E, spróbuję jeszcze coś pozmieniać. Okej, myślę, że możemy grać. Czy czułość jest ok? Mm, troszeczkę za duża. Dobra. O, głośno, mam nadzieję, że nie będzie za głośno. Tam już nie możemy wrócić. <laughs> Zasypało, zasypało magicznie ten, ale są te drzwi otwarte. Lecimy. Oj, to wygląda jak z końca chaptera drugiego. Dobra, ja będę ogólnie powoli przechodził tą grę. Nie śpieszę się, na spokojnie. Pay. Pay zero dziewięć. Stairway. Tu już nie piszę to hell. Bo, no, youtuberzy zawsze przechodzą tak speedrunem, niepotrzebnie tak wszystko speedrunują. A ja jestem typem gracza trochę takim jak Roxembe, nie? Że powolutku sobie przechodzę, staram się nacieszyć grą. Nie ma co ten, są takie gry, co speedrunuję, ale to nie ma sensu akurat w przypadku tej gry. Wolę sobie pochodzić, pozwiedzać na spokojnie.
Okej, dobra, trzeba się nauczyć. <laughs> Pamiętam, że Katon kiedyś tutaj wziął yy, drabinę. Nie, to wziął chyba. Nie, czekaj, usunęli to, usunęli to, już tego nie ma. A nie, stamtąd to wziął, dobra. Ale to było bliżej i potem się dało wejść. <laughs> To było takie głupie. Dobra, czekaj, muszę się nauczyć tej mechaniki. O kurde, dobra. Czekajcie, przetestuję sobie. Okej. A jakbyśmy uciekali szybko. Dobra, dobra, jest to do ogarnięcia. Dziwnie się tym rusza, ale okej.
<laughs> Does someone need a hug? Give me a big squeeze.
Przestań się bujać.
I promise I won't bite.
<laughs> Dobra, nieważne. Właśnie, w czwartym chapterze też nie jest tak fajnie, bo nie ma aż tylu obiektów. Widać, że był szybko ten robiony. Nie ma też tylu fajnych tych. No i też odcinek się nie będzie długi, bo mnie gardło boli. Yy. Makowy klucz. Pick the key. Tab. Siema. Cały model. Dobra, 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 dobra. Uuu. Dobra. Mogę coś tu jeszcze zinteraktować? Tu jest jakaś lalka. Ale oczywiście nie mogę. Nie mogę, bo tu jest ten. To jest cały obiekt, jakby wie, wiecie o co mi chodzi. <laughs> Czemu, czemu te drzwi tak dziwnie brzmią? Okej, dobra, dobra, to nie jest ciężka mechanika. To jest łatwa mechanika. Eee, Elliot Ludwig. O. I to jest ten Flowey. Ten. Nie z Undertale'a, z yy, Poppy Playtime. Gdzieś go nawet rysowałem. O Jezu, to moje stare rysunki są. Co to jest? Widzicie to, co ja? To jest jakby w jakiejś mgle, widzicie to? Czy się tylko wydaje? Nie, bo tu jest krew, okej, dobra, tu jest krew. Jezu. Jakąś to, tom podniosłem, co jest? Jakby te chaptery, mimo że nagrywałem dawno temu, to biografii. To już nie pamiętam ich kompletnie, wiecie jak... No, halo? A, notatka. Wiecie jak ja to dawno ten? Oglądałem ostatni raz? Widzicie, dalej czekam na odcinek U L No dobra, czekaj. Tab. O Jezu. Notes. This experiment utilizes a live rat. Utilize a live rat.
La, rat was... Uh, dobra, nie odczytam się. Still believe in the potential of the happy flower. Czy mogę to jakoś tu przesunąć? Nie mogę. Flower, it's unusual properties lead me to believe that the proper mixture and ambient pro, pro, procedure could have life, life altering properties. Y, Poppy flower <laughs> has for a long time, nie wiem, co to pisze, heavy symbolism. Carried? Carried. Heavy symbolism. And I don't believe that's for no reason. Perhaps some, something larger than a rat would yield a different results. Dobra, nie żeby coś. Czytam, czytam fatalnie, ale bez przesady, po prostu nie umiem się odczytać, co tam pisze. Nie lubię. O, Jezu! Nie lubię, jak są takie czcionki. Czekaj, bo ja naprawdę nie wiem, jak tam wejść, nie? A, bo ja tu mam iść. A, bo to jest tylko dla Poppy, tam co ona później. Ej, i tak tam pójdę, i tak tam pójdę. No ale mogę jakoś tą... To, to, to? Czekaj. Controls, jump, run, crouch, pause, interact, open doors, E. Y. No i czemu nie mogę tu włożyć tej płyty? O, Daisy. Podniosłem. Mogę coś z tym zrobić? Daisy po prostu. No i co, ja już nie włożę tej ka... A, dobra, jestem debilem, nie? <laughs> Jestem debilem.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart.
Czemu jego mordy nie pokazali? Twarzy, twarzy przecież.
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. Toy Factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of nineteen
Ty. Okej. Love bug.
Hmm. Cieszę się, że nie robią y, w następnych chapterach tak jak w pierwszym widzieli na przykład, nie wiem, Catbee i mówili: o! Da się tu wskoczyć. Ty, tam coś jest. Taki wędek jakiś. Szkoda, że tam się nie da wejść. Yy, myśleli na przykład, że będziemy wracać do górnych części fabryk, że będziemy, nie wiem, otwierać jakieś drzwi zablokowane, że będą postacie, które się wcześniej pojawiły. Nie, cały czas wymyślają nowe i nie używają praktycznie starych. Także, o, mogą tu wejść. <gasps> Także to jest ciekawe. Ta lampa wygląda fajnie. Dobra, ale tu chciałem wejść. Mówię, nie czepiajcie się, ja też już tą grę widziałem. To nie jest tak, że ja w to pierwszy raz gram, znaczy pierwszy raz gram, ale to nie jest tak, że pierwszy raz mam styczność z Poppy Playtime, po prostu... Po prostu chcę się nacieszyć tą grą, a nie, wiecie, speedrunować wszystko jak jakieś, nie wiem. Bo po co mi to, nie? Po co mi to? Już i tak tą grę widziałem, wy też widzieliście, więc po prostu sobie przechodzę i wszystko oglądam po swojemu. Wiecie, co innego grać C S A, co innego oglądać na YouTube C S A. Chyba. Mówię to, bo wiem, jacy niektórzy ludzie są.
Oh, uh, sorry. I didn't mean to scare you.
Ja pierdzielę.
I was just trying to get here.
Bugi w takiej grze? Siema. Jeszcze nie naprawili tego? Takich bugów? <laughs> No nie, proszę was. Dobra. Dawaj tu. Te zagadki nie były jakieś ciężkie. Przynajmniej w poprzednim chapterze. S?
<laughs> um, I wanted to thank you for freeing me.
Spoko.
I was stuck in there for so long. Thank you.
<laughs> Ej, powoli...
I'd like to pay you back.
Powoli zaczynam <laughs> brzmieć jak PlayStation.
There's a train station needs the code, and I have it. We're gonna get out of here.
Okej. Powoli zaczynam...
As soon as you get on up here.
Ej!
<laughs>
Gdzie ty jesteś? O. Tak, wiem, wiem, wiem. Ama! Spokojnie. Dobra, po, poczekajcie. Bo jak pójdę tam dalej, to się załączy fabuła. Ale ciekawe, czy jakbym wrócił, to by tu przyszła. Nie. Ej, mam brillant pomysł. Patrzcie. Skoro drabina działa normalnie, czy jakbym się tam wspiął jakoś? Ja pierdzielę, jestem geniuszem. Patrzcie na to, wskoczę tu. O kurde, dobra, nieważne. Chyba nie. Chyba nie, chyba nie. Ej, tutaj. Tutaj jakby wskoczyć. Yy. Hmm. Czekajcie, próbuję zbagować grę trochę.
O! O, widzicie, co ja robię? Czekajcie, a jakbym tak... O, wskoczył na boksa. Dobra, nie, nie da się, nie, nie da się tam wskoczyć. Ewidentnie nie miałem tam wchodzić, nie? <laughs> Ewidentnie nie miałem tam wchodzić.
Hey, I'm up here. I see you. <laughs> Be able to follow you through the fence.
No siema, co?
This way.
Okej. O nie, widziałem, jak zniknęła. Widzę, że tam nic nie ma. Widzę, że tam nic nie ma. Tam jest Void. Wojtek z y, Marvela M C U ostatnio. Yy, wiecie co? Zastanawiające jest... Znaczy zastanawiające. Sorry, nie umiem się wysłowić. Jestem tego typu youtuberem, że nie wiem, co gadać w ogóle. Znaczy wiem, wiem co gadać, ale nie umiem gadać, po prostu nie umiem. A, chwila, dobra, mam iść tam, jestem głupi. Nie, sprawdziłem, film już ma szesnaście minut, a jestem dopiero na początku gry. A, chciałem powiedzieć, że fajnie jest, bo faktycznie nigdy nie zwróciłem na to uwagi, ale rączka lewa i prawa mają inne dźwięki. To jest naprawdę cool. To jest naprawdę cool. Okej, dobra. Przeskoczyłem. Słyszę śpiewa-, śpiewaną piosenkę. Ja jak gadałem z Poppy, to miałem wrażenie, że brzmi jak taki typowy influencer. <laughs> Nie jestem influencerem, nie chcę być, ale ty-, typowy influencer, który po prostu gada, gada coś, żeby gadać, albo typ na Facebook, który gada, żeby gadać, jak reakcje youtuberów, nie? I po prostu gada okej, mhm. <laughs> To tak trochę zabrzmiałem.
Listen, I'm going to need you to trust me.
<laughs> Dobra, wiedziałem, co się stanie, to nie może być straszne, ale jak będę już latał z, jak będę już latał z Mami Long Legs, to faktycznie wtedy będzie straszne. Okej, okej. Widziałem, mam na tyle jasno, że widziałem tą teleportację <laughs> i widziałem, że po prostu tepnęło w inne miejsce, ale spoko. A. Już nie mogę tam... Serio w ogóle. Jak oni w ogóle tędy chodzili, co? Jaki to ma sens? Power? Game Station to jest tutaj już? A tam co jest? Czekajcie, zrobię trik. A, tam nic nie ma. Spoko. Tam nic nie ma. Okej. A jaki fajny efekt, nie? Dobra, czekajcie. Co? Dobra, zrobię to inaczej. Co? Bramki są?
Dobra, tak. Tak. Czekajcie. Tak. I tak. Dobra, ogarnąłem tą zagadkę bardzo szybko. Jakby nie pamiętałem jej, pamiętałem tylko, że jakaś barierka była. Ale no, nie jestem aż taki zły w tej gry chyba. <laughs> Widać ci gdzieś tam? Chyba nie.
A new playmate!
No i po łapie.
It's been so long.
O!
Isn't this exciting, Poppy? Very exciting, Mommy. Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun?
Jezu, ale się twarz obraca dziwnie.
Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times.
Mhm.
And if you win all three games, I'll
Czekajcie, można to jakoś zapisać? Mam nadzieję, że to się zapisuje.
give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun.
A, on ma w ogóle pajęczyną yy, z ten...
Play your musical memory, and Mommy will get things started.
Jak Spider-Man. Twarz zakleją.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Spoko. Dobra, dobra. Nie gadaj, nie gadaj. Yy, I tak skończysz yy, rozerwana na pół, czy tam przecięta. Swoją drogą brutalna śmierć, ale dobra. Jak na grę, <laughs> jak na grę tego typu to brutalna śmierć. Chociaż ta, ta część nie była jakoś bardzo horrorowa. Uff, nawet tak bym nie znał tej gry, to tego jumpscare'a bym się raczej nie przestraszył. Nie był zrobiony typowo strasznie, tylko po prostu wszędzie pajęczyna. Hmm. <laughs> To taki dźwięk. Uuu, wait a minute. Nie mam już kasety, no tak, bo ją włożyłem, dobra. Mam statuetki. Czy jakąś pominąłem? Eee, Bron, you are my best friend for you. Cookies. Tak? Wyglądam jak twarze, co to tam? I chcę pozwiedzać to miejsce. Tam jest... Ty, tam coś jest, widzicie? Zielona strzałka. Chwila, przecież my tam odjeżdżamy chyba, nie? Nie, w tą czy w tamtą? W tamtą chyba. Ale tam też jest jakaś strzałka. Ciekawe, czy da się tam wejść. I love mommy long legs, dobra. Fajny rysunek, swoją drogą. Ej, fajnie jakby prawdziwym dzieciom zapłacili.
Żeby robili te rysunki, nie? To było fajne. Szkoda, że nie da się tam wejść. To było cool. Ciekawe, czy tu coś tu jeszcze znajdę. Oprócz tych rysunków, nie? Bo spoko jest tak sobie poeksplorować, zobaczyć, czy tu coś jeszcze się kryje. Ale w sumie ciekawy jestem. Może tu jest jakaś znajdźka, o której nikt nie wiedział. Uuu! Się da wejść. Ale fajne. Nie podobają mi się te dźwięki tak glitchująca. <laughs> Ej, od razu powiem. Nie podobają mi się te dźwięki. Od razu powiem, że mam na sto, na najlepszą grafikę włączone, więc te bugi mi się trochę nie podobają. Ale ujdzie. Ej, nie widziałem nigdy w życiu, żeby ktoś tu wchodził. Nie rozumiem, czemu ludzie nie wchodzą w takie rzeczy. To jest ciekawe. Może widzowie nie chcą oglądać, jak się chodzi po takich miejscach, ale no mówię, ja jestem tego typu graczem. <laughs> Happiness. Ja jestem tego typu graczem i jeśli wam się to nie podoba, to po prostu nie oglądajcie, nie? Ale no to jest mój styl, nie? Ja sobie po prostu gram gierkę. Nie wiem, po co w ogóle to tłumaczę, nie? W sumie trochę tak do was gadam, jakbyście nie ogarniali podstaw, ale wiecie, o co chodzi. Wolę dla jasności. Yy, niektórzy ludzie są niezbyt mądrzy, więc wolę od razu wszystko wytłumaczyć. Na szczęście mam mądrych widzów. Yy, thank you for making my B-day. Da, dach day. Best. Nie wiem, co tam pisało. Hmm. I tam jest kolejna część tego. Nie wiem, w tą? W tamtą chyba jechaliśmy. Coś tu jeszcze jest? Ej, jakbym wyskoczył? Nie da się. Nie ma tu nigdzie znajdźki? Byłem pewien, że będzie. No dobra. Waka Hagi. Musical Memory. Coś tam się glitchowało. O, ile pajęczyny. Statues. To są kolejne rysuneczki. Me and Huggy. Tu nic nie ma. Tu też nie. Trzeba tą grę w stu procentach zbadać, nie? A, tu się nie da wejść? Oczywiście, że się da. Uh, when I'm an adult, I want to be train driver. Dobra.
Preparing for departure in three, two, one. Choo-choo!
A to tak wygląda.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Eee.
Mogę być debilem. Dobra, da się tu wyjść. Nice. Już się bałem, nie? Już się bałem, że coś zepsułem. Dobra, chcę jeszcze posłuchać. Biorę cię ze sobą do tego. Dobra, może to nie ma sensu. <laughs> Ale ciekawe, czy jak wrócę, to będzie tu leżała, nie? W ogóle też wiem, że zabawki po przegranej... Czy to są kamery? Ja pierdzielę. Nawet się nie kryli z tym. <laughs> Na samym środku. Ej, co jakby ktoś tu stał? Przecież to by nie widzieli tego nawet. Bez sensu te kamery. A, w tą stronę. Okej. To wiecie co? To w tym momencie może zakończymy ten odcinek. Wiem, że naprawdę tak do końca nic zbytnio nie zrobiliśmy. Ale no przeszliśmy powiedzmy pierwszą część gry. Pierwszą z czterech części gry. Pięciu. Bo są trzy poziomy. Ten wstęp, co dzisiaj i ten. Po prostu nie mam zbytnio dzisiaj czasu, gardło mnie boli, więc też nie chcę się męczyć. I... A i tak trochę porobiliśmy, bo przechodziliśmy sobie. Wyjaśniłem wam sytuację, jak wygląda z tymi chapterami teraz. I no... Postaram się, żeby kolejny był jak najszybciej, żeby zakończyć od razu drugi i przechodzić do trzeciego i czwartego, więc tak to wygląda. No i co, dajcie łapkę w górę, suba. Wiem, że zazwyczaj o tym nie mówię, ale zróbcie to, bo pomaga mi to, nie? Dobrze. No to widzimy się niedługo. Mam nadzieję, że to się zapisze.